Cześć, witajcie w kolejnym Goal Line. Long time no see, jak mawiają Amerykanie. Zrobiłem sobie trochę przerwy od futbolu, musiałem odpocząć po tym, co się wydarzyło na koniec. Dzisiejszy Goal Line będzie trochę podsumowaniem tego, co się wydarzyło w minionym sezonie, ale będzie też może trochę zapowiedzią tego, co czeka nas w sezonie 2024. Na początek największa rzecz, transmisja. Sezon zakończyłem transmisją. W życiu bym się nie spodziewał, że będę odpowiedzialny za to, żeby zorganizować i przeprowadzić transmisję z meczu finałowego rozgrywek Polski juniorów w futbolu amerykańskim. Historyczna, premierowa transmisja dla mnie, duża, duża rzecz. Wcześniej nigdy czegoś takiego nie realizowałem. No i może się to wydawać, że to nie jest nic takiego wielkiego, no natomiast dla mnie ogromne, ogromne wydarzenie. Przede wszystkim ogromne podziękowania, bo nie udałoby się to bez wielu osób, które wspierały, czy finansowo, czy organizacyjnie. Przede wszystkim Przemek Banat, ogromne podziękowania. On był drugim komentatorem podczas meczu. Podziękowania też dla Kuby Łacha za prowadzenie statystyk na żywo. Dzięki temu mamy pełne statystyki meczowe z tego pojedynku. Statystyki na żywo również pokazywaliśmy. Podziękowania też dla Kuby Dziedzica, który przeprowadził takie szybkie wywiady w przerwie podczas tej transmisji. Także podziękowania dla Panthers Wrocław, szczególnie dla Kasi, która naprawdę robiła co mogła, żeby ta transmisja udała się najlepiej jak to możliwe. No, wyobraźcie sobie, jak to wyglądało, no bo przyjeżdżamy na stadion, jest godzina 12:30, moja ekipa już jest i co widzę, wjeżdżając na stadion? Ekipa jest zaopiekowana, jest człowiek, który odpowiada za to, żeby zaprowadzić ich na obiekt. Podjechał meleksem, żeby nie musieli nosić całego sprzętu. Zawiózł nas tym meleksem pod windę. Wjechaliśmy na najwyższe piętro, tam gdzie mieliśmy rozstawić kamerę. Dostaliśmy wstęp do boksów. No perfekcyjnie, tak pełen profesjonalizm, naprawdę jestem pełen uznania i wdzięczności za to, jak wyglądała współpraca. O, inna sytuacja, przypomniało mi się. Ustawiamy kamery. No i na środku boiska centralnie stoi flaga. Flaga taka reklamowa, na pewno widzieliście nieraz. Więc pytanie szybko do Panthers, czy możemy coś z tą flagą zrobić? No i to trwało może kilka sekund. Ok, przestawiamy, tak? Przestawili tą flagę. Pytam chłopaków od kamer, mówią, no dalej stoi, teraz tylko, że w polu punktowym ją widać. Więc kolejne pytanie, czy możemy coś więcej z tą flagą zrobić? Nie ma problemu, zdejmujemy tą flagę, nie będzie przeszkadzała, chcemy, żeby to było pokazane w taki sposób, jak sobie życzycie. W samych superlatywach mogę się wypowiadać o współpracy też ze związkiem. Gosia Rogacka, która koordynowała od strony związku cały projekt tej transmisji. Podziękowania też dla Dawida Białego, który No, kiedy zgłosiłem się z taką propozycją, że mogę zrobić tą transmisję jako Game Day, jakby nie trwało to dłużej niż 24 godziny od momentu pierwszego telefonu do momentu informacji, że możemy to robić, żeby załatwiać ekipę, więc to też błyskawiczne działanie i zaangażowanie. Kamil Ptaszkiewicz, PR manager związku, też podziękowania za grafiki, z którymi pomagał. No i moje osobiste największe podziękowania dla Sławka Boczkowskiego ze Sławek Foto, bo wszystkie grafiki i meczowe, i przedmeczowe, które widzieliście, no to jest jego wykonanie, to są jego godziny pracy. Często w środku nocy ustalaliśmy, jak to powinno wyglądać, robiliśmy poprawki. Także Sławku również wielkie dzięki. No i ekipa streamowa, która też stanęła na wysokości zadania. Pierwszy raz pokazywali futbol. No oczywiście mogliśmy niektóre rzeczy zrobić lepiej, bo zgubiliśmy na przykład pierwszy touchdown i widziałem, jak realizator tej transmisji, który siedział obok mnie w studiu, aż złapał się za głowę, jak do tego doszło. No natomiast i tak uważam, że dwie kamery z replaye na slow motion, że wyglądało to naprawdę godnie, jestem z tego bardzo zadowolony. No i to jeszcze nie koniec podziękowań. Patroni, bo to oni, ponad połowa budżetu na tą transmisję poszła ze składek od patronów. Było też bardzo duży, duży odzew na Supi. Bardzo dziękuję każdej osobie, która się dorzuciła. Firma Rowicki, która też dołożyła swoją cegiełkę do tej transmisji. Jeżeli zastanawiacie się, czy warto wspierać Game Day, no to jeszcze chwilę temu powiedziałbym, że dołączcie do patronów, ale teraz tego nie powiem, bo jestem na takim rozstaju dróg trochę. Nie wiem, jak dalej prowadzić kanał, nie wiem, jak on będzie wyglądał w przyszłości, jakiego typu materiały będą się pojawiały. No, muszę to wszystko przemyśleć, nie mam tego w głowie jeszcze poukładanego. Na pewno będą zmiany, no, natomiast nie wiem, jak one będą wyglądały. Myślę, że to na social mediach będzie się pojawiało, a tymczasem przechodzimy już do tematów takich stricte futbolowych. Temat numer 1, no to właśnie zakończone rozgrywki juniorskie. Znamy mistrza Polski Panthers w finale. No nie pozostawili złudzeń, kto jest najlepszą drużyną juniorską w naszym kraju. Perfekcyjny sezon, bardzo wyraźne zwycięstwa ze wszystkimi przeciwnikami. Kilka nazwisk już widzieliśmy, które posmakowały gry w European League of Football, ale myślę, że jest tam wielu zawodników z potencjałem, że i spokojnie w kolejnym sezonie również zobaczymy ich na boiskach ELF. Metz, drugi finalista, bardzo pozytywnie zaskoczyli swoją postawą. Srebro, myślę, że to jest ogromny sukces dla tej organizacji. Podobnie jak w przypadku Panthers też mieliśmy zawodników, których już widzieliśmy w rozgrywkach seniorskich, natomiast myślę, że kolejne nazwiska lepiej poznamy podczas sezonu seniorskiego 2024. Skrót tego pojedynku oczywiście znajdziecie na kanale, zapraszam do pooglądania, jest na co popatrzeć.
Zakończyły też rozgrywki dziewiątki. Tutaj Wataha zdobyła tytuł ligi PFL 9. Sezon perfekcyjny. Jakby ja doceniam każdego sportowca, który wybiega na boisko, walczy. Wiem, że każde zwycięstwo jest okupione godzinami treningów, potem, krwią, łzami, dużymi wyrzeczeniami. Wygrali tą ligę, wygrali zasłużenie, tylko no można zadać pytanie, co Wataha robi w dziewiątkach. Myślę, że można to pytanie byłoby zadać wielu innym klubom, bo w tej chwili dziewiątki jest taka liga trochę spadochroniarzy. Są małe wymagania, trochę niższy poziom gry, mniej zawodników potrzeba. Te dziewiątki sprawiają, że no, drużyny, które się rozwijały, a które w pewnym momencie się zatrzymały, mają takie bezpieczne i miękkie lądowanie. I nie wiem, czy o to nam chodzi w budowaniu futbolu w tej chwili w Polsce, żeby dawać pretekst, no i właśnie miękkie lądowanie ekipom, które nie do końca są w stanie nawiązać rywalizację w drugiej lidze. Nie wiem, wolałbym, żeby wszystkie drużyny z dziewiątek zostały wciągnięte do drugiej ligi. W ogóle gdzieś widziałem fajny komentarz pod którymś z postów, że wszystkie drużyny z dziewiątek powinny zostać wciągnięte do drugiej ligi, z pierwszej ligi powinny zostać relegowane wszystkie drużyny też do drugiej ligi i wtedy mielibyśmy fajną, dużą ligę z 15-16 drużynami, które walczyłyby o tytuł Mistrza Polski. No i może jest to jakiś pomysł na początkach w 2018 roku, jak powstawała Liga Futbolu Amerykańskiego. No to właśnie ten pomysł został wdrożony. Mieliśmy dużą ligę, dużo zespołów, które były podzielone na swoje grupy. Wyglądało to całkiem fajnie, tam było bodajże 16 klubów w walce o tytuł Mistrza Polski, więc każdy mógł powiedzieć, że no, walczy o najwyższe cele. Moim zdaniem dziewiątki powinny zostać może niekoniecznie zlikwidowane, ale bardzo mocno ograniczone. Troszkę plotek z pierwszej ligi, bo wiemy już, że w pierwszej lidze wystąpi 6 drużyn. Troszkę to jest rozczarowujące. Na początku liczyliśmy, że może to być 8, może nawet 9 drużyn. Ostatecznie wykruszyły się w takiej kolejności Olsztyn Lakers, Wilki Łódzkie, no i Tychy Falcons. Została nam szóstka. No i jeszcze trochę zmartwiła mnie informacja z ostatnich dni, że Carlton Aikens niby nie zagra w Rebels. No bardzo mocno nastawiałem się na pojedynki Eagles z Rebels, pojedynek Aikena z Shimenzem, no to mogło być epickie starcie, no tymczasem niestety go nie obejrzymy. Nie ma co dziwić się Aikenowi, że idzie do Szwajcarii grać w European League of Football, no każdy rozsądnie myślący człowiek by tak zrobił. No tylko po tym transferze taka naszła mnie też refleksja, że te rozgrywki pierwszoligowe to będzie taka liga przeciętniaków, że w zasadzie ciężko tutaj szukać drużyn, które mogłyby widowiskowo coś pokazać. No jakby oczywiście poza Eagles. Eagles, nie wiem, zbroją się jakby szli na podbój Europy. W CEFL nie mogą wystąpić, bo nie zagrali w finale, a CEFL rozmawia tylko z drużynami, które są właśnie zajęły pierwsze albo drugie miejsce.
Wydaje się, że w tej chwili mają najmocniejszą drużynę. Te transfery, które ogłosili, no naprawdę są imponujące. Ściągnęli topowych zawodników z ligi. Tak jak patrzę na transfery w tym roku, no to Eagles powinni pozamiatać tą ligę. Na papierze nie mają sobie równych. Pozostałe drużyny informują o tych transferach, ale to nie są jakieś transfery, które by rzucały na kolana. Część drużyn jeszcze nie zaczęła w ogóle tej kampanii informującej, kto do nich dołączy. Na pewno będą jakieś ruchy na linii Lakers, Wilki do Mets, być może Lakers, Lowlanders. W Lowlanders no tutaj mamy odwrotny trend właśnie, że Lowlanders tracą zawodników na rzecz Eagles, zresztą nie tylko na rzecz Eagles, więc Lowlanders w tym roku wydaje mi się, że będą, nawet nie wydaje mi się, jestem przekonany, że będą słabszą drużyną niż rok temu, będą mieli bardzo duże problemy z awansem nawet do fazy play-off. No dużo będzie rozstrzygać się w meczach pomiędzy nimi i Mets. Nie wiadomo, dla mnie w tej chwili są Jaguars. Jakby wiadomo, to jest drużyna B Panthers z bardzo mocnym wsparciem z Wrocławia. No ale znowu nie wiadomo, jaki będzie skład osobowy, do którego momentu będzie ten mocny skład osobowy, w którym momencie Panthers zaczną sobie pożyczać zawodników, przesuwać zawodników pomiędzy Jaguars a tą pierwszą drużyną z Wrocławia. Są kandydatem do walki o playoff i myślę, że byłoby dużym zaskoczeniem, gdyby się tam nie znaleźli. No tłem pewnie będą zawodnicy Kings. Tam wydaje się, że osobowo są dosyć duże problemy, żeby cokolwiek udźwignąć w tym sezonie. No i cóż, no tyle rozważań na razie o polskiej Futbol Lidze. Ostatni Goal Line w tym roku. Na dzisiaj to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Zostawiam Was z dużym znakiem zapytania, no ale siebie też zostawiam z dużym znakiem zapytania. Nie wiem, jak będzie Game Day funkcjonował w nowym sezonie, jakie będą projekty, jakie materiały. No na pewno będę informował na social media, jakie zapadły decyzje. No a tymczasem żegnam się, no i chyba do zobaczenia.